Hej siemanko, chcę Wam dzisiaj pokazać, jak dodać różne fajne rzeczy do naszego projektu. Ja staram się tutaj Wam dorzucać różne asety, ale jeżeli będziecie potrzebowali coś specyficznego, to zawsze możecie sobie przejść tutaj na Asset Store i poszukać sobie czegoś, co Wam się może podobać. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy i to za darmo. Oczywiście dużo jest też płatnych, ale jest też bardzo dużo takich, co można wyczaić tutaj za darmo. No i to jest naprawdę nieoceniona pomoc, ponieważ część z tych paczek dostępnych naprawdę potrafi nam dużo ułatwić i skrócić jakby proces tworzenia naszego projektu. Pokażę Wam teraz, jak dodać coś takiego do naszego projektu. To wszystko otwieramy w przeglądarce. Kiedyś to było dostępne z poziomu Unity, ale teraz już nie. Więc wybieramy sobie to, co chcemy tutaj na stronie. Na przykład załóżmy, że ja chcę sobie pobrać takie grafiki. Jak widzicie, jest to za darmo. Oczywiście zawsze trzeba sobie popatrzeć, jaki to jest license type. Zazwyczaj wiecie, żeby sobie coś tam porobić samemu i później, jeżeli tego nie sprzedajemy, no to zazwyczaj taka licencja jest ok, ale jeżeli chcielibyśmy to później gdzieś wydać i zarabiać na tym hajs, no to zawsze trzeba sprawdzić, co używamy i co później możemy z tym zrobić. Ale jeżeli to chodzi tylko o to, żeby sobie porobić gierkę dla siebie, to jak najbardziej można tego używać. Więc dajemy sobie tutaj Add to My Assets. Oczywiście tutaj trzeba być zalogowanym. Daję sobie Accept. No i teraz pokazało mi, że mogę sobie otworzyć to w Unity. Jeżeli bym to teraz zamknął i odświeżył stronę, to to już będzie pokazywało mi, że je, to jest już jakby dodane do mojego konta i teraz mogę sobie to otworzyć w Unity. Więc daję Open in Unity, Open Unity Editor. No i tu zobaczcie, że w Package Managerze pokazuje mi się to. Jeżeli chcę to teraz dodać, no to daję sobie tutaj download, czyli załaduje mi się to zaraz i teraz importuję, czyli klikam import. Dajemy sobie wszystko, klikam import. No i jeżeli już się to dodało, mogę sobie to zamknąć i teraz przejdę do assets i szukam folderu, to będzie tutaj stylized coś tam, coś tam. Dajemy sobie sprite'y, wybieracie wielkość, powiedzmy niech to będzie medium. I już zobaczcie, że wszystkie te grafiki zostały dodane, mogę sobie je tutaj przerzucać i wykorzystywać w mojej grze. Ok, to był jeden z asetów, pokażę Wam teraz inny fajny, którego ja używałem i dalej w sumie używam. Nazywa się on Cartoon F X Remaster Free i teraz ja już go mam jakby na swoim koncie. Wystarczy, że kliknę Open in Unity, Open Unity Editor. Jest on już nawet dodany do mojego projektu, więc wystarczy, że kliknę Import. Teraz zaznaczacie wszystko i dajecie Import. No i mamy to w folderze, akurat nazywa się J M O Assets. Otwieram sobie, no i tu jest kilka też folderów. Tu jest, są stare efekty Legacy, więc tego nie należy używać. Tutaj są Remaster, czyli te nowe. Otwieram sobie i tu mamy prefaby. No i w zależności od tego, jaki efekt chcę, na przykład elektryczny, wrzucam sobie i tak to będzie wyglądać. Może nic specjalnego, zobaczmy coś innego. O, ten jest fajny.
Powiedzmy coś takiego, no super. Ja używam jeden z tych efektów do rzucania granatem. Może Wam pokażę, jak to wygląda. Przejdźmy sobie do innej sceny. Odpalę sobie tutaj tą scenę. Jak teraz sobie rzucę granatem, pach, to mamy taki fajny efekt. I właśnie ten efekt wybuchu wziąłem z tej paczki, którą Wam przed chwilą pokazałem. Więc jak widzicie, te paczki są naprawdę bardzo fajne, ponieważ dodają nam superową, gotową funkcjonalność, którą możemy użyć od razu u siebie.